Hej, cześć, siemanko, z tej strony KondzixPL was w kolejnym odcinku na moim kanale. Zanim wszystko, to zasubskrybujcie ten kanał z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z kolejnymi filmami i dajcie łapkę w górę, jeżeli ten poradnik wam pomoże. Dzisiaj wam pobrać, czyli grę od Supercella, najnowszą, która wyjdzie jutro, czyli w poniedziałek, 26 sierpnia o godzinie 20:00. Szczegóły zaraz. No okej. Najpierw wam pokażę kanał Brawl Stars, znaczy jakie Brawl Stars? Rush Wars. Dobra, wpisałem tutaj Rush Wars. Tutaj już różni ludzie też nagrywali już filmy i tutaj mają live'a. Live'a, który jest z Brawl Stars, ale tam, jak widzicie, pokazuje, że jest 1 dzień, 37 minut i 34 sekundy do bety z Rush Wars. Tak jest. Ok. I jeszcze wam chciałem pokazać, jak będzie wyglądać. Tutaj jest screenshot z tej gry. Możecie mu się przyjrzeć przez 10 sekund. Widać po lewej stronie pewnie będziemy dawać żołnierzy i będziemy atakować nimi różne wieżyczki, czy takie coś. No i tak będzie wyglądać ekran ładowania. Tak fajno, masno. No i tyle. Zachęcam do zasubskrybowania tego kanału. No i tyle. No i przechodzimy do poradnika. Ok. No to wchodzimy w sklep Play, bo oczywiście to jest poradnik na Androidzie. Pobieramy VPN Melon. Nie wiem w sumie, czy na iOSie też jest VPN Melon, to chyba powinno to zadziałać, ale nie jestem pewny. Ok, jak już to pobierzecie, no to dajecie otwórz, nawet nie, w sumie nawet nie musicie tego otwierać. I tak, tutaj nic nie robicie, tylko jak pobierzecie tą aplikację, to musicie wszystkie konta Google wylogować się z nich, czyli nie wiem, na przykład ze sklepu Play, z YouTube'a, z Google'a po prostu, chyba z Map Google też, nie wiem, czy ja tam jestem zalogowany na moje konto Google, no ale wszędzie, gdzie jesteście zalogowani, musicie się wylogować, po prostu wywalić te wszystkie konta, ale jakbyście, lepiej sobie zapiszcie hasła albo coś, jakbyście nie pamiętali, ale spokojnie, na przykład, nie wiem, taki BS jak macie, to się wam nie będziecie mieli od początku, nie stracicie konta, więc wiecie, ok. I tak, jak już wszystkie konta wylogowaliście, wchodzicie tutaj, wchodzicie w te fastest server, ok, i klikacie Kanadę.
No i jesteście jakby już w Kanadzie i wtedy, ale to zróbcie dopiero jak gra wyjdzie, od razu wam mówię. Wchodzicie w sklep Play, bo ja jeszcze tego nie robię, bo pewnie coś będę chciał na tych kontach Google porobić. Nie wiem, coś pooglądać, pograć w BS-a. Okej. I wtedy nie jesteście zalogowani i musicie zrobić, nawet wam to pokażę. No, już przygotowałem i takie coś będzie, jak wejdziecie w Google Play, no i tam będzie trzeba dać utwórz konto, no i tam wszystko podać, stworzyć to konto i wtedy jak już stworzycie konto i na nim będziecie w VPN Melonie, znaczy co ja gadam, w Google Play, wpisujecie, jak gra wyjdzie, Rush Wars i powinno być już ta gra wtedy. Okej. Czekajcie, ja tu sobie wszystko tak. No, to tyle. Mam nadzieję, że o niczym nie. Chyba wszystko wam podałem. To dziękuję wam za oglądanie tego szybkiego poradnika. Chyba szybkiego, bo 4 minuty chyba krótko. No to dziękuję wam jeszcze raz za oglądanie. U mnie pewnie się pojawi film. Tylko nie jestem pewien, czy w poniedziałek. Może się uda w poniedziałek? Nie, w poniedziałek raczej nie. We wtorek też nie jestem pewien. Może się uda we wtorek albo w środę. Postaram się jak najszybciej. No okej. No to jeszcze raz Wam dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Pamiętajcie, żeby dać łapkę w górę, jeżeli to Wam pomogło. Zasubskrybujcie ten kanał z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z kolejnymi filmami. No i dawno nie było komentarzu do serduszkowania. No to komentarzem do serduszkowania będzie Rush Wars. Tak. No to dziękuję Wam za oglądanie dzisiejszego odcinka po raz trzeci. Trzymajcie się, cześć!